Kolejny odcinek Sobota na działce. Robi się coraz ciemniej, ale chciałem Wam kilka słów powiedzieć o liliach drzewiastych, bo były pytania, kiedy je przycinać, kiedy robić z nim porządek. I powiem Wam tak, teraz, a właściwie od razu po tym, jak te lilie drzewiaste już zrzuciły z siebie kwiatostany, trzeba było obciąć te tylko tutaj zawiązane nasiona, tak? Czyli mniej więcej tak możemy obciąć i nic więcej. Także tu nie powinno, tak jak u nas to zostało, tego nie powinno tu być już dawno, bo tutaj zawiązują się nasiona, a nas te nasiona nie interesują, więc te nasiona usuwacie i to tyle. I tak e, ma wyglądać lilia drzewiasta, czyli w miarę zdrowe liście. Jeśli jakieś tu objawy chorób by były, to trzeba te chore liście usunąć i po prostu zostawiacie w, te, w takiej kondycji, jak tutaj jest, w takim stanie. Dlaczego to jest takie ważne? Dlaczego obciąłem te nasiona? Ponieważ e, roślina dużo energii, dużo e, soków po prostu do tych nasionek musi tutaj dostarczyć, tak? Natomiast kiedy je usuniemy, wtedy cała roślina jakby pracuje w to, co jest tutaj w cebulkach, czyli cała energia krzewu schodzi w dół rośliny. I właśnie na tym nam zależy, żeby jak najwięcej tej energii, tych e, mikroelementów, makroelementów zeszło do e, tutaj do, do cebulek, tak? I po prostu sobie, kiedy to obciąć, no jak już będzie zeschnięta ta cała łodyga, te wszystkie liście, liście będą zeschnięte. Mniej więcej to jest tak październik, listopad. To zależy już od danego roku, to trzeba obserwować, tu nie ma sztywnych terminów. I po prostu wtedy ucinacie przy samej ziemi. No a czy można podzielić te lilie? No mniej więcej cztery pięć lat minie, tak, to zobaczcie, jak już będzie słabiej, mniejsze będą te kwiatostany, to wtedy po prostu znak, że trzeba je podzielić. I wtedy po prostu macie więcej. Czy zimują, to już musicie patrzeć na konkretną odmianę lilii drzewiastych. My mamy akurat w większości azjatyckie, więc ich nie trzeba wykopywać na zimę. Super zimują, są bezobsługowe praktycznie. Super znoszą upały i na takim słonecznym stanowisku naprawdę pięknie wyglądają. Zobaczcie tam na filmiku, na pewno gdzieś jest, jak ona kwitła. Była wspaniała. I to tyle, moi drodzy. Także nie wycinajcie waszych lilii drzewiastych, zostawcie je. Niech one sobie spokojnie tutaj rosną jeszcze aż do piększ-, praktycznie pierwszych przymrozków. Cześć, moi drodzy.